Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. E, słuchajcie, retro. Dzisiaj mamy retro, a będzie specjalny odcinek retro, bo będziemy sobie z tego korzystali. Co to jest na Linuxie? To pewnie stoi na Linuxie, znając życie, ale to jest odtwarzacz D V D Hyundai'a. I ten odtwarzacz jest podłączony do komputera retro. Wiecie za pomocą czego? Za pomocą karty AverMedia T V Phone dziewięćdziesiąt osiem, czyli karta telewizyjna z dziewięćdziesiątego ósmego roku. To jest moja prawdziwa karta, którą mam od tylu lat i ona działa cały czas. Karta jest na P C I. E, słuchajcie, zobaczycie sobie, jak chodzą filmy, e, na, uwaga, i teraz mm, komputer, który jest użyty, to jest A M D Athlon, e, X P dwa tysiące dwieście, do tego pięćset dwanaście megabajtów ramu. E, kartę grafiki użyłem Matroxa G czterysta pięćdziesiąt, tak, dual head, szesnaście megabajtów chyba ta karta ma, działa bardzo dobrze, przynajmniej już w tej, w tych wersjach systemów od dwa tysiące w górę. E, słuchajcie, co będzie w tym filmie. Mandrake osiem zero, czyli pierwszy Linux z graficznym instalatorem, e, tak wyglądającym, że gł-, mucha nie siada. Naprawdę po prostu pozrywa czapki z głów, niektórzy wiedzą, o co chodzi. Niek-, dla niektórych był to pierwszy system, pierwszy Linux w życiu w ogóle, tak. E, pokażę wam Gnome jeden chyba cztery i K D E przy okazji, te dwa środowiska. Oglądniemy sobie trochę filmiku przy okazji przez kartę, tak. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko chodzi. Pokażę wam także proces instalacji tego systemu. No i co? No to wszystko. No mam nadzieję, że się spodoba, że, że ten... Y, miałem małe problemy techniczne, czasami mi miga obraz. No niestety nie wiem, co się stało. No, no chodzi to jak chodzi, tak. Ale mam nadzieję, że jednak będziecie z tego filmu zadowoleni. Zapraszam. Słuchajcie, zanim... Okej, słuchajcie, no to przechodzimy do filmu, tak. E, to, co widzicie, no signal, to jest dzięki temu urządzonkowi, urządzonku, które zostało zakupione dzięki wam, dzięki wspierającym ten kanał. E, mianowicie to urządzenie to jest H D M I Ultra H D, e, tak zwany scaler wideo. E, to jest między innymi powoduje konwersję z sygnału V G A D sub analogowego, e, na Full H D H D M I, tak? Jest to po prostu pełne skalowanie z dowolnej rozdzielczości. E, urządzonko troszeczkę kosztowało, dobrze, że udało się je kupić. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. No dobra, no to co, odpalamy, odpalamy nasze retro sprzęty, uwaga. Odpalamy nasze retro sprzęty, ja to postaram się to zatrzymać na chwilę.
Żebyście mogli zobaczyć przy okazji, sorry za szumy i tak dalej. No ale ten stary sprzęt troszeczkę sobie tutaj działa. Athlon dwa tysiące dwieście X P, pięćset dwanaście megabajtów RAMu, tutaj dwa C D-ROMy są i dysk twardy jakiś tam działający. Tylko... Dobra, słuchajcie, odpalamy sobie instalator. Odpalamy instalator, proszę bardzo, tak to wygląda. A zobaczymy sobie jeszcze opcje. Czyli to, to samo chyba co było, w, no to samo co jest w tym, w Red Hacie piątce i tak dalej, tak, no bo się de facto na tym to opiera. Jedziemy. Instalator naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawy. Zaraz go sobie tutaj zobaczycie, jak wygląda. Myślę, że wielu spadnie z krzesła, bo to był, pamiętajcie, dwa tysiące rok, tak? dwutysięczny rok, rocznik, proszę bardzo. Oj, wielu pamięta na pewno tą planszę tytułową tego wszystkiego tutaj. Zobaczmy sobie tak, wybieram oczywiście język polski, bo jest język polski obsługiwany, licencje i tak dalej, zalecane dla eksperta, zwykłe, no po co będziemy tutaj wnikać.
Wybieramy sobie tutaj
Myszka z kółkiem, oczywiście, że jest myszka z kółkiem, słuchajcie, tak? Testujemy, jest ok, działa, wszystko jest fajnie. Myślę, że kółeczko nam tutaj działa, ok. Z istniejącej partycji wymaż cały dysk z istniejącej, jasne, że z istniejącej. Punkty montowania, czyli H D A jeden ma być główną partycją, dokładnie tak. Sformatuj główną tylko, tak, żeby ewentualnie można sobie było zrobić już w ten sposób, że zostawić partycję home osobno, nieruszoną, tak, a w razie reinstalacji systemu po prostu sformatować tylko główną partycję Linuxa i święty spokój, nasze dane zostawały dalej, tak. Popatrzcie się na wybór, ale to nie wszystko. To weźcie pod uwagę jedną rzecz, że teraz nawet Ubuntu takiej możliwości wyboru pakietów nie daje. Fedora chyba tak i OpenSUSE chyba tak, no wiadomo, że archowe. Ale cała reszta, no to, to, to ten. Ale to jest jeszcze nic, bo możemy sobie tu wybieramy sobie całe grupy, tak? Czyli firewall i tak dalej, i tak dalej. Ale możemy dać sobie samodzielny wybór pakietów, ok? I wtedy mamy to w ten sposób. Słuchajcie, możemy sobie tutaj dowolne pakiety nawet wybierać w tych podkategoriach, tak? Które chcemy i tak dalej. Więc to jest normalnie, to była potęga. To była potęga. Coś pięknego, wszystko graficznie, fajnie, płynnie to chodzące. I naprawdę bomba. Moim zdaniem po prostu bomba całkowita, tak? A to się ładnie tutaj nam de facto mówiło. Pokaż automatycznie wybrane pakiety, instalacja, tutaj mamy wybór, dobra. To jakieś rzeczy dla zaawansowanych użytkowników, tak, jakieś stacje, dziwne konfiguracje i tak dalej. No na tony, naprawdę można było tak sobie fajnie dokonfigurować tego Linuxa, że głowa mała, Windows takiej możliwości nie dawał. Nigdy zresztą nie daje.
W każdym razie widzicie, GNOME, K D E można było sobie osobno zainstalować. I co potem? No po prostu instalacja i tyle, tak. Zaczynała się tutaj instalacja pakietów, potem trzeba było sobie tylko przekonfigurować de facto trochę. Prosty instalator sieci nawet tutaj był, wszystko robi się automatycznie, wszystko ładnie działa. Na tej płycie, którą mam, to jest Gigabyte V T sześćset chyba, V T sześćset z Atnym Athlonem. Wszystko jest ładnie wykrywane, tu nawet karta wideo AverMedia T V Phone dziewięćdziesiąt osiem, który wam pokażę. On tutaj działa bez problemu i zobaczycie sobie, jak filmy na tym chodzą, bo mam to podpięte przez Euroscart do właśnie tego, do tej karty AverMedia. To była karta telewizyjna, ja sobie tutaj, to jest moja karta. Ja tą kartę używałem w dziewięćdziesiątym dziewiątym albo ósmym roku, bo ona była wtedy zakupiona i to chodziło bez problemu. Co prawda ja używałem Windowsa, ale, ale było ok, tak? To jeszcze Aster chyba się ta kablówka nazywała. Aster, Au-, Autocom albo Aster? Aster albo Autocom, już nie pamiętam, które to było z tych dwóch. W każdym razie ja to miałem podpięte do kablówki, chodziło jak burza, powiem wam. Normalnie jak burza, nawet się dało nagrywać te filmiki. To jest cały proces instalacji. Tak to mniej więcej wygląda, szybko, miło i sympatycznie. Nie będę wam tego całego pokazywał, bo myślę, że nie ma sensu. Od razu uprzedzam, w filmie niestety czasami będą takie czarne się pojawia-, pojawiały, nie wiem, nie potrafię tego ogarnąć, raz są, raz nie ma. Nie wiem, od czego to zależy, tak jakby się sygnał gdzieś gubił. Mam nadzieję, że to nie będzie wiele, wiele przeszkadzało. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. W takim razie pokażę już wam, jak działa ten system, znaczy jak działa, jak się uruchamia ten system już po zainstalowaniu, jak to wygląda. I zobaczymy sobie dwa środowiska, GNOME i K D E.
Słuchajcie, Mandrake, Mandrake osiem zero, rok dwa tysiące jeden? dwa tysiące jeden. Ja wtedy używałem wiadomo czego, tak? Jeździłem sobie windą hotelową tam i z powrotem, słuchajcie. Dużo, dużo historii wam nie opowiem na temat tego sprzętu. Powiem wam tylko tak, że tutaj w kompie siedzi sobie Matrox G czterysta pięćdziesiąt Dual Head i dopiero od tego powiedzmy roku, ponieważ tu jest zastosowany X trzy Server cztery zero chyba cztery zero, to tutaj zaczęło to wszystko de facto można powiedzieć działać. Czasami znowu mi coś wyleciało, nie wiem co się dzieje, po prostu nie mam pojęcia. To albo wylatuje karta dźwięk, znaczy karta, teraz wyleciała karta ta, y, sieciowa jedna, bo są dwie, a czasami tutaj wylatuje po prostu jeszcze, mm, tuner wideo, tak, słuchajcie, tutaj jest zastosowany, tun-, włożyłem tuner wideo, y, to jest AverMedia T V Phone dziewięćdziesiąt osiem, to jest mój tuner, który został zakupiony w dziewięćdziesiątym dziewiątym albo ósmym roku, tak, on cały czas działa, ja go cały czas mam i chodzi.
I pokażę wam dzisiaj, jak tu się odtwarza teoretycznie filmy na tym. Zgry-, zobaczycie sobie, mam tutaj podłączony obok taką odtwarzarkę D V D, znaczy D V D, tak, taki Hyundai staro, starożytny, powiem to tak. I zobaczycie sobie w ten sposób. Dlaczego nie telewizję? Cyfrówka jest, słuchajcie, ni hu hu, chodzić to nie będzie niestety. Tu odpala nam się Gnome. Widzicie tą czcionkę? Ona, nie wiem, ja nie, nie potrafię jej zmienić, jest beznadziejna, ja wiem. No ale mam nadzieję, że jakoś to wytrzymacie. Witamy w jednej z pierwszych wersji Gnome. Oczywiście to wszystko, zapo-, zap-, znowu zapomniałem powiedzieć, że to wszystko, słuchajcie, stoi, znaczy nie stoi, to jest oparte o Red Hata. <laughs> Mandrake, pierwsza wersja Mandrake'a była oparta o Red Hata, potem się to wszystko dopiero poprzekształcało. To, pamiętajcie, to jest dwa tysiące pierwszy rok, tak? Tak to mniej więcej wygląda, więc sam wygląd tego systemu to jest moim zdaniem wow, robi to naprawdę kawał fajnej roboty. Oczywiście przywitanie, informacje i tak dalej tutaj są. Ok, jest to nawet częściowo po polsku, albo bardziej po polsku niż, niż po angielsku, ewentualnie odwrotnie. Powiem wam tak, że ja pierwszy raz sobie to odpaliłem, to normalnie byłem orzeszku. Teges. Fajne to, fajne, podoba mi się naprawdę, przede wszystkim podobają mi się ikonki, które są tutaj rysowane. Piękna robota, nie jakieś sztuczne, płaskie badziewie, tylko naprawdę ładna, kurde robota. Zobaczcie, cienie trzy D i tak dalej. No naprawdę wygląda to bomba. Przeglądarkę Netscape Communicator chyba niektórzy dobrze znają i wiecie co? Jeżeli mam tutaj sieć, mam nadzieję, że mam tutaj sieć, to można sobie na Google'a nawet wejść, bo to <laughs> Google jeszcze działa. Ale czy ja mam, ja mam tutaj sieć, to nie wiem, spróbujemy. Ja nie wiem, bo jakaś karta sieciowa tam wyleciała, ale czy działa cokolwiek? W W W, Google. Uwaga. Działa! <laughs> Co prawda więcej działać nie będzie, ale weźcie pod uwagę, naprawdę, to jest komunikator, Netscape Communicator z dwutysięcznego pierwszego około roku, więc naprawdę to, że jeszcze to działa, to jest po prostu wow. Yy, dobra, przejdźmy sobie dalej do rzeczy. No terminal jak terminal, tak? Ogólnie takie rzeczy na pasku tutaj mamy. Mamy Nautilusa. Zobaczcie, jak on sobie działa. Pamiętajcie, tu jest jednordzeniowy procek, więc to też swoją, swoją robotę robi. Ładne do wyboru możemy sobie poustawiać, jaki jestem. Jestem mega zaawansowany oczywiście. No robi to robotę. Ja nie jestem do końca pewien, yy, Bo to mi się odpaliło zamiast coś innego. Moment. Ma być menedżer plików, a nie stron internetowych. Mianowicie, słuchajcie, nie jestem do końca pewien, czy te sterowniki Matroxa na pewno one tutaj chodzą, tak? Ja nie dam głowy. Wydaje mi się, że jest ok. No teraz się odpaliło coś. W każdym razie mamy tu nawet przeszukiwanie W W W jakimś cudem. Nautilus, elementy, zobaczmy sobie katalog domowy, może, ta, może to źle odpaliłem po prostu. No pewnie, bo Nautilus zaczyna robić za przeglądarkę już w tej chwili, wtedy zaczął chyba sobie tutaj działać. Żeby nie było, dlaczego mi się tak źle klika, bo pracuję na takiej myszce, słuchajcie. <laughs> Dlatego tak dziwnie trochę, ale popatrzcie się na te ikonki. No to jest naprawdę autentycznie po prostu kulturka i ładnie, ładnie to wyglądało. Proszę bardzo. Hardware Overview, mamy tutaj informację, jak to naprawdę wszystko tutaj wygląda. No jest bomba, powiem wam po prostu, no ciekawie się w tym pracuje, tak? Naprawdę bardzo, bardzo ciekawe musiało być to doświadczenie. Niektórzy pewnie, kurde, normalnie siedzą i o Jezu, kiedy on odpali Mandrake Control Center za chwilę. Przejdźmy sobie tutaj do różnych dziwnych rzeczy. To jest menu, ładnie wygląda, fajnie się zachowuje teges. To, co chciałem wam pokazać, to jeszcze chyba tutaj mi działa teoretycznie, to jest to, co wspominałem. Słuchajcie, Grabber, Grabber, karta telewizyjna AverMedia T V Phone dziewięćdziesiąt osiem. Ona w tej chwili sobie odtwarza tutaj, tutaj mój piękny D V D, jakiś film. Chyba to nie jest film przyrodniczy, mam taką nadzieję przynajmniej, ale jakiś film na pewno. Wybieramy sobie tutaj kompozyta, proszę bardzo. No i mamy. Możemy sobie oglądać filmik, co prawda niewiele widać, bo ciemność jest, ale działa, słuchajcie. Ja to mam podłączone w tej chwili przez SCART, SCART z konwersją do, do kompozyta, tak? Dlatego jakość tego też nie jest najcudowniejsza. A tu po prostu w Linuxie sobie włączyłem i tyle, proszę bardzo. Chodzi normalnie, tak? Pomyślcie sobie, rok dwa tysiące, dwa tysiące jeden, a wy siedzicie, oglądacie sobie telewizję w domu na przykład, tak? Na komputerze. Ja wtedy miałem chyba, jak ta yy, kablówka się nazywała? As- Aster? Nie Aster. Nie pamiętam, zapomniałem, ale taka krakowska znana firma w każdym razie, nie? Mam nadzieję, że mnie tutaj YouTube nie walnie za prawa autorskie do tego filmu, dlatego trochę to przysłonię, żeby nie było. W każdym razie, słuchajcie, no bomba. Nagrywać tu, tutaj również można, tak zwany grabbing jest do, do tego. Tylko jest jeden mały problem, znaczy jeden kolejny mały problem. Nie mogę znaleźć, nie mogę zainstalować kodeków tutaj do, do A V I, do DivXa, Xvida i tak dalej. Niektórzy wiedzą, o co chodzi. Nie wiem, nie działa, po prostu nie mam żadnego playera, kto by mi to po prostu odpalił. Nie mogę żadnego filmu tutaj ruszyć. Nie wiem, no ktoś mówił, poszukaj w repozytoriach, no, no to cofnij się w czasie. Albo mi daj trzecie, trzecią płytkę do, do tego Mandrake'a, żeby to coś tam z tym zrobić, nie? E, w każdym razie, no odtwarzania filmów Normalnie z płyty wam nie pokażę, tak, bezpośrednio, tylko przez kartę mogę pokazać, że to po prostu sobie tutaj nam de facto bardzo fajnie działa. Więc, więc T G S A zostawię, niech sobie idzie w tle, może potem będzie się coś ciekawszego działo. Słuchajcie, przejdźmy do oprogramowania. Oprogramowania tego tutaj jest na tony. Pewnie już widzieliście wcześniej proces instalacji, mam nadzieję, że to nagrałem. I naprawdę robi to cholerne wrażenie. Jest olbrzymi wybór pakietów, śliczny graficzny instalator, tak, który robi dobrą, świetną robotę w porównaniu do tego, co było w, w Red Hacie pięć dwa, pięć jeden i tak dalej. To to jest niebo a ziemia, to nawet winda tego instalatora nie miała, jak ten tutaj Mandrake. Wow, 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 wow. Aplikacje, popatrzcie się, dostępność, jakieś lupy, nie lupy, dearchiwizacja, jest nagrywanie płytek. Mamy tutaj dwa programy do nagrywania płytek, do kompresji, do komunikacji, do gadania sobie. Jest to możliwość do instalowania gadu-gadu była, tak? Środowisko do, do programowania, edytory tekstu, również tutaj były Emacs, Gedit, innego rodzaju rzeczy. No naprawdę, ja wiem, sorry za jakość obrazu, no nie, nie polepszę tego, przynajmniej nie tu. Zobaczycie za chwilę w K D E, że wygląda to dużo, dużo lepiej. Dużo, dużo lepiej, słuchajcie. Ochrona systemu, jakieś wolne miejsce na dysku, odpalmy sobie te programy, bo tak mówię, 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 a, a zobaczcie, to po prostu wtedy wyglądało. Jak to fajnie, naprawdę autentycznie wtedy działało. Grafika, proszę, edytor ikon, jakiś paint tutaj jest, odpalmy go sobie, doładujmy ten system trochę mocniej, co? Zobaczmy sobie tutaj, gdzie tu mamy przesyłanie I C Q. Proszę. No, no widzicie, co się z czcionką dzieje, ja nie mam pojęcia, nie wiem, po prostu to jest jakiś kurde koszmar. To, o co chciałem wam pokazać, kurczę, jeżeli chodzi o Gnoma, to jest tutaj oczywiście centrum sterowania, bo naprawdę jest wypas, powiem to tak. Jest tutaj dużo narzędzi do, do konfigurowania sobie. Tu macie informację dwa cztery trzy GNOME, znaczy kernel dwa cztery trzy tutaj jest stosowany, tak. Tak to wygląda. Zobaczcie sobie menedżer okien, można to wszystko ładnie dokonfigurować. Naprawdę, próbowałem, nie dam rady, nie wiem, nie wiem, po prostu u mnie to niestety nie działa tak jak powinno. W każdym razie, słuchajcie, rozdzielczość tutaj stosowana to jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt, więc też powinno jakoś to wyglądać, a, a jest jak jest. Ustawienia prawie jak w plazmie. Tak kiedyś wyglądał GNOME, ustawienia Gnoma. Jak teraz Gnoma ustawienia wyglądają, to wiadomo, w jakim to kierunku poszło. I dobrze, że jest Mate, ponieważ Linuxowe Mate oczywiście to jest fork tego Gnoma dwójki, znaczy to jest Gnome jedynka, nie dwójka, ale ogólnie Gnoma, tak? Ogólnie Gnoma, słuchajcie. Teraz jeszcze jedna rzecz, nie wiem, czy uda mi się to tu znaleźć. Informacje o GNOME. Też nie ma, nie ma konfiguracja, drag floppy i tak dalej.
Wersji.
To już wam pokażę na plazmie, bo będzie dużo lepiej widać. Znaczy na plazmie, na K D E, co ja mówię, jakiej plazmie w ogóle, głupoto opowiadam chyba trochę.
Ok, interfejs użytkownika, okna dialogowe. Kurde, to, to jest naprawdę full, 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 tylko że kiepsko się to ogląda. Dobra, słuchajcie, przeloguję się po prostu tutaj na, <clears throat> na K D E i powinno być dużo, dużo lepiej. Ok, słuchajcie, jedziemy. Zobaczcie, tu też jest ten ekran logowania rozwalony. Nie wiem, co się stało, nie wiem, co popsułem. E, dobra, w każdym razie odpalamy K D E. Odpalamy sobie K D E, proszę bardzo, nam się pięknie ładuje. I tutaj, słuchajcie, dałem radę wszystko ładnie poustawiać. Próbowałem tego samego w Gnome, nie ma szans. Tutaj pozmieniałem fonty, wszystko ładnie chodzi. Nie wiem, może ja coś źle robię. Jest to bardzo jak najbardziej możliwe. Oczywiście wstępniak, wszystko ładnie tutaj mamy. E, pamiętam o tym oprogramowaniu, zaraz wam je tutaj pokażę. Mianowicie, zobaczcie sobie tutaj, jak to teraz nam wygląda. Jest to bardzo, bardzo podobne do Gnome. E, centrum sterowania jest praktycznie takie samo w Gnome jak tutaj, tak. No bo podobne pewnie były tam założenia, techniki i tak dalej. E, też częściowo po polsku, częściowo po angielsku. Fajnie też wszystko tutaj ogarnięte. Naprawdę dużo ciekawych informacji. Moim zdaniem dużo lepiej to jest zrobione tutaj, ładniej niż wtedy w X P ku nawet. O dziewięć osiem to już nie mówię, ale X P no to jest moim zdaniem jakieś takie bardziej, bardziej teges. Oczywiście wszystko można sobie tutaj dokonfigurować, tak. E, czy kolorki, czy czcionki, tak jak mówiłem, wszystko, wyglądy, ikony podogrywać. No naprawdę jest tego mnóstwo. Nie jestem Theme Manager, to chyba będzie bardziej to.
Akurat po
O, o, to, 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 to. Zobaczmy sobie jakieś takie inne dziwne rzeczy. <laughs> No to już tak na grubo ktoś poleciał trochę, tak? Ale, ale sorry za to miganie, no nic na to niestety nie poradzę. Tu mamy takie wyglądy staro, bardzo dawne, tak bym powiedział w ten sposób. No i kurde, gdzie tak X P mógł wyglądać? No, znaczy teoretycznie mógł, ale tam kupę przerabiania było, nie? Dobra, nie wnikajmy już, no dobra, dobra, już, już się uspokajam, powiem to tak. Wracamy do czegoś normalniejszego, wyglądowego. W każdym razie oczywiście tła, wszystko możemy sobie tutaj osobno ustawiać na każdy pulpit. Czy tapetkę, czy nie tapetkę, to naprawdę wszystko jest pod łapą, wygaszacz ekranu, sieć i tak dalej. Bomba, naprawdę spoko.
Oko.
Okej, to spróbujmy sobie coś zainstalować z pomocą tego Software Managera. Oczywiście wszystko się opiera na R P M-ach, jak to przystało na Red Hata. Eee, configure source, bla bla bla. Nie. Zeskanuje mi tutaj dwie płytki, przynajmniej powinien zeskanować, miałem, mam taką nadzieję. Define sources, tak, dokładnie, ok. Dobra. Teraz poszukajmy sobie Gimpa, którego chcę zainstalować na przykład. Search, ok, niech nam tutaj znajdzie. Jest GIMP, proszę bardzo. To zaznaczamy sobie Gimpa, ja chcę go zainstalować. Pracuję, pracuję, popatrzcie się, jak to ładnie to wygląda. Mam informację, co będzie potrzebne, co nam musi doinstalować, jakie zależności. To jest fajne, że już było dbanie o y, zależności do danych pakietów, tak.
To wszystko z C D ROMu idzie, więc musicie trochę, że tak powiem, wytrzymać. Ale naprawdę, jak widać, jest to zrobione fajnie. Naprawdę ładnie, konkretnie jest to po prostu. Nic na to niestety nie poradzę.
To używanie.
Mm, ok, mamy, mamy, mamy next, mamy quit. Dobra, dajmy sobie quit. E, zobaczmy sobie dalej, jak to tu wygląda. Tak. Multimedia, grafika, jest GIMP. Proszę bardzo, odpalamy GIMPa. dziewięć pięć do dwa tysiące, nie wiem, która to jest wersja. Tak, zgadzamy się, ok. Ok. Mm, dobra, to zostawiamy tak jak jest, rozdzielczość, wszystko ok. jeden dwa, GIMP jeden dwójeczka, proszę bardzo, jest zainstalowany, działający i można sobie tutaj elegancko, fajnie pracować, tak. Bomba. Całkiem powiem wam, że spoko. Czyli to już mamy ogarnięte, już mniej więcej wiecie, jak to się oprogramowanie wyszukiwało, ogarniało i sprawdzało, tak. No oczywiście konsoli, no nie będę wam konsoli pokazywał, myślę, że nie ma to najmniejszego, słuchajcie, sensu. Katalogi domowe i tak dalej, to żeśmy chyba już tutaj ogarniali, pewnie, że tak. Tak mniej więcej, słuchajcie, wygląda nasz kochany Mandrake osiem zero, osiem zero. Tak wyglądało kiedyś, dwa tysiące pierwszy rok. A co będzie potem? Hmm, jeszcze zobaczymy, ale myślę, że na pewno bardzo, bardzo ciekawe dystrybucje jeszcze będą przed nami nieraz. Postaram się, żeby to retro częściej się pojawiało. No i mam nadzieję, że tak jak mówię, już bez większych tutaj problemów. Dobra. Pod filmem zapraszam na stronę Świata Linuksa. Przy okazji możecie tam sobie różne dziwne rzeczy poczytać. E, a pod samym filmem oczywiście linki do, do Discorda, do nie gadu gadu, tylko do Facebooka, maile do mnie, do mnie, ewentualnie kontaktowy jak coś. No i co? No tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że się chociaż trochę podobało. Trzymajcie się ciepło. Cześć.